Nie. Zdecydowanie ostro nie. W jaki sposób wyzwolić w sobie takie nie, takie zdecydowane? Jeżeli widzicie naprzeciwko siebie człowieka, którego no nie do końca wierzycie w jego intencje, albo jesteście zaskoczone i no ale jak? No ale jak? Ty chcesz mnie zgwałcić naprawdę? Więc nie jesteście w stanie na niego przenieść agresji, bo nie jesteście pewne jeszcze sytuacji. Zróbcie bardzo prostą rzecz. Macie dziewczynami jesteście, każda z was ma w swoim życiu kogoś takiego, komu by tak lutnęła, że o. Trafiła. <laughs> Też jestem kobietą. Kiedy będziecie w sytuacji, w takiej, w której absolutnie nie będziecie chciały pozwolić sobie na to, żeby coś powiedzieć za słabo, czyli będziecie chciały raz definitywnie skończyć. Wyobraźcie sobie tę osobę, że przyszła, stoi naprzeciwko i odbiera wam coś cholernie cennego, takiego, na czym wam bardzo zależy. Skumulujcie całą tę złość. Nabierzcie powietrza w płuca tak, żeby wciągnąć brzuch. Przy okazji ładna sylwetka. I z całym przekonaniem, lekko pochylając się do przodu, tak żeby spiąć przeponę, wrzaśnijcie. Nie! Krótko i definitywnie. No mówię, ja dzisiaj nie jestem w stanie. Normalnie można to zrobić jeszcze mocniej, jeszcze agresywniej. Krótko i definitywnie. Nie, nie! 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 To nie o to chodzi. Nie jest słowem definitywnym. Ma być wypowiadane definitywnie. Krótko, treściwie, na temat, bez dyskusji. Nie! Spróbujcie. Jak sądzicie, wyszło? <laughs> Dobra, więc tak, słuchajcie, jesteśmy tutaj na sali kinowej. Naprawdę nie przejmujemy się tym, co jest na zewnątrz, kto jest na zewnątrz, zwłaszcza, że prawdopodobnie nikogo nie ma, bo jest taka akurat pora. Macie niepowtarzalną okazję tak sobie wrzasnąć, żeby normalnie puścić wszystkie stresy z całego roku szkolnego. Jedna zasada. Na trzy zróbcie to słowem nie, tak jak wam pokazałam. Będę przeliczać. Raz, robicie wdech, dwa, napinacie mięśnie brzucha i na trzy takie fest nie. Dajcie mi wybuchnąć. Uwaga. Cii, spokój. Raz, dwa.